Z tej strony Sara z klubu FITNOVA. Jak zwykle co środę o jedenastej widzimy się na ćwiczeniach rozciągająco-oddechowych. Pierwsze ćwiczenie, jakie sobie zaczniemy, to będzie ćwiczenie oddechowe, rozgrzewające. Siadamy sobie równomiernie na obu pośladkach. Stopy są złączone, mogą być bardziej bądź mniej przysunięte do naszych ud. Siadamy sobie w miarę możliwości prosto, pępek jest wciągnięty, czyli już brzuch mamy napięty, barki są rozluźnione, długa szyja, ręce idą na kolana, głęboki wdech nosem i wydech ustami. Ręce schodzą. Jeszcze głęboki wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. Jeszcze głęboki wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. Głęboki wdech i wydech. I ostatni, trzymamy sobie dwadzieścia, dwadzieścia pięć, a trzydzieści sekund, ręce w górze, rozciągając całe ciało. Ręce są ułożone szeroko. Jeszcze, jeszcze trzymamy, pępek jest mocno wciągnięty, cały czas dotleniamy organizm, łokcie w miarę możliwości wyprostowane. Zostało nam jeszcze pięć sekund. Hmm? I dłonie rozluźniamy. Druga seria. Głęboki wdech i wydech. Jeszcze siedem. Głęboki wdech i wydech. Jeszcze sześć. I wydech. Jeszcze pięć. I wydech. Cztery. I wydech. Trzy. I wydech. Dwa. I wydech. I ostatni. Zatrzymaj ręce w górze i trzymamy mocno ręce w górze, łokcie w miarę możliwości wyprostowane i trzymamy. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i rozluźniamy z powrotem nasze barki. I ostatnia seria. Głęboki wdech i wydech. Jeszcze siedem i wydech. Osiem i wydech. Jeszcze mocno ręce ciągną do góry. Zostało nam cztery razy. Jeszcze cztery, trzy, dwa i ostatni. Trzymamy sobie dwadzieścia, piętnaście, w zależności jak mocno mamy dłonie, znaczy ręce, dokładnie bar-, mięśnie barków i skierujemy dłonie mocno w kierunku sufitu, łokcie wyprostowane. Jeszcze, jeszcze zostało nam dziesięć sekund.
Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i luz. Rozluźniamy sobie nasze barki. Chwilę odpoczywamy. Dzisiaj do ćwiczeń będzie nam potrzebne obciążenia, dwa. Ja akurat mam takie kilogramowe obciążenia. Wy możecie sobie wziąć cokolwiek z, nie wiem, czy to będą butelki półlitrowe. Najlepiej będzie Wam z butelkami dwoma półlitrowymi albo z jakimiś obciążeniami, jakieś same macie w domu, jakieś kilogramowe. Nawet jak będą półtora, też będzie dobrze. Ok, pierwsze ćwiczenie, jakie sobie zrobimy z naszymi obciążeniami na dłonie, bo to będą ćwiczenia na górną partię naszego ciała. To wysuwamy ręce do przodu, otwieramy klatkę piersiową i ją delikatnie zamykamy wolnym ruchem. Osiem razy. Całe ciało się nie rusza, same dłonie idą przed nas i za nas. I jeszcze zostało nam cztery razy. Jeszcze trzy. Dłonie nie opadają. Z tej samej linii są, co nasze, nadgarstki są w tej samej linii, co nasze barki. Jeszcze dwa razy. Mm, dokładnie. I ostatni. Rozluźniamy. Odkładamy obciążenie. Ręce idą do przodu, głęboki wdech i przy wydechu w międzyczasie rozciągniemy sobie nasze nogi. I oddychamy sobie swobodnie, nie szarpiemy ciałem, nie wychodzimy w górę, dół, tylko jak zatrzymamy się w danym miejscu, to trzymamy sobie około dwudziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu sekund. Czym dłużej będziemy rozciągać nasze ciało, tym lepiej. Cały czas oddychamy, głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Mocno dotleniamy nasz organizm. Jeszcze, jeszcze. Cały czas oddychamy, dziesięć sekund przed nami. Jeszcze zostało nam pięć. I wolnym ruchem rolujemy plecy kręg po kręgu. I druga seria. Ręce są z powrotem, bierzemy obciążenie, wodę bądź ciężarki. Ręce idą przed nas, łokcie mogą być delikatnie ugięte, nadgarstki są na jednej linii z barkami i otwieramy i zamykamy dłonie. I siedem i zamykamy. Głęboki wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze cztery razy. Hmm? Głęboki wdech i wydech. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa.
I ostatni. Zatrzymujemy, odkładamy delikatnie obciążenie <clears throat> między nasze nogi, ręce na kolana, głęboki wdech i przy wydechu z powrotem idziemy do dołu i rozciągamy sobie w międzyczasie nasze nogi, a nasze barki odpoczywają. Jak przedtem wspomniałam, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut wystarczająco jest to, żeby rozciągnąć nasze pachwiny i zewnętrzną część pośladka. Mm, jeszcze, jeszcze. Zostało nam dziesięć sekund. Cały czas oddychamy. Mm. I do góry. I ostatnia seria na nasze barki i klatkę piersiową. Z powrotem obciążenie idzie na wysokość klatki piersiowej i głęboki wdech. I przy wydechu zamykamy. Jeszcze głęboki wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. I jeszcze sześć. Głęboki wdech i wydech. Jeszcze pięć. Ręce nie opadają do dołu. Jeszcze cztery razy. Cztery. Jeszcze trzy. Dwa ostatnie. I ostatni. Luz. Odkładamy, ręce idą z powrotem przed nas. Głęboki wdech i przy wydechu schodzimy teraz najniżej, jak damy radę. Przytrzymamy sobie ostatni raz trzydzieści sekund, żeby mocno rozciągnąć pachwinę oraz zewnętrzną część naszego pośladka. I trzymamy. Hmm, jeszcze zostało nam dwadzieścia pięć sekund, już dwadzieścia. Cały czas oddychamy. Ważna rzecz, głęboki wdech i przy wydechu dopiero schodzimy do dołu. Nie przy wdechu, tylko przy wydechu. Jeszcze, jeszcze. Zostało nam dziesięć sekund. Hmm. I do góry wychodzimy i luz. Ok, teraz ćwiczenie pokażę Wam bokiem, żeby było Wam wygodnie, wygodniej je zrobić, żebyście widziały, jak je poprawnie przede wszystkim zrobić. Więc tak, siadamy sobie z powrotem równomiernie na obu pośladkach. Bierzemy jedno obciążenie, jeśli macie wodę większą albo mniejszą, bierzecie jedną wodę. Ręce idą do góry, łokcie są blisko naszych uszów i łokcie uginamy, żeby też łokcie nie szły na zewnątrz, tylko były cały czas przy uszach i do góry. Plecy, nie schylamy się do przodu ani do tyłu, tylko plecy są wyprostowane. I idziemy osiem razy osiem i dół. siedem i dół. sześć i dół. pięć I dół. Cztery. I dół. Trzy. Jeszcze dwa razy. I ostatni, wolnym ruchem odkładamy sobie nasze obciążenie na bok i rozciągamy sobie bok. Czyli lewa ręka idzie za nas, prawa ręka chwyta lewego kolana i rozciągamy sobie nasz lewy bok. I zatrzymujemy. trzydzieści sekund, dwadzieścia pięć, ile czujecie, że jesteście poświęci-, ile możecie poświęcić na dany bok, ale równomiernie, że jak poświęcimy na prawy bok rozciąganie trzydzieści sekund, to na drugi tak samo. Jeszcze zostało nam pięć, no dziesięć sekund niecałe. Jeszcze, jeszcze już zostało nam pięć. I idziemy, kolejna seria na naszego tricepsa. Ręce do góry, łokcie blisko ciała i do dołu, i do góry. I siedem, góra. sześć, góra. Jeszcze pięć, góra. cztery, góra. trzy, góra. dwa, góra. I ostatni. Odkładamy obciążenie na bok i rozciągamy sobie nasz prawy bok. Prawa ręka za nas, lewa dłoń chwyta prawe kolano i delikatnie przekręcamy się do boku. Patrzymy, co jest za nami po prawej stronie. Jeszcze zostało nam dwadzieścia sekund. Cały czas oddychamy, pępek jest wciągnięty, pośladki się nie odklejają. Jeszcze, jeszcze. Zostało nam no, dziesięć sekund. Hmm. Ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa i z powrotem kolejna seria. Ręce yy, bierzemy w dłonie nasze obciążenia i druga i trzecia seria na triceps, łokcie blisko uszów i idziemy do dołu i do góry. Jeszcze sześć. Hmm. Jeszcze pięć razy nam zostało i góra. Cztery i góra. Trzy i góra. Dwa i góra. I ostatni góra. Odkładamy i lewa ręka za nas, prawa ręka chwyta prawe, lewego kolana i przechylamy się w lewą stronę. I trzymamy sobie około dwudziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu sekund. Ważne, żeby równomiernie na prawą i lewą stronę rozciągnąć. Jeszcze zostało nam piętnaście sekund.
Hmm? Jeszcze, jeszcze ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa i ostatnia seria na tricepsa, czyli wracamy do pozycji plecy wyprostowane, łokcie blisko uszu, idziemy do dołu i do góry. Dół i góra, dół i góra, jeszcze pięć i góra, jeszcze cztery i góra, trzy i góra, dwa i góra i ostatni. Odkładamy obciążenie gdzieś dalej. Prawa ręka za nas, lewa ręka chwyta prawego kolana i odwracamy się w prawą stronę na dwadzieścia sekund i trzymamy sobie. Jeszcze, jeszcze cały czas oddychamy głęboko, głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Jeszcze zostało nam dziesięć sekund. Hmm. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i przenosimy się do siadu z powrotem przodem. Siadamy sobie w miarę równomiernie na obu pośladkach. I teraz będziemy sobie robić ćwiczenie na e, górna część ciała już jest w miarę tutaj e, rozgrzana, barki popracowały, klatka piersiowa popracowała. Czas zająć się naszymi nogami, najlepiej stopami. Lewą nogę przysuwamy dość mocno sobie prawego uda, siadamy sobie równomiernie na obu pośladkach. Ok. Łydka, udo są przyciągnięte do podłogi, żeby one się nie były, żeby one nie, żeby noga nie była ugięta, tylko żeby była wyprostowana. Stopa. Teraz będziemy się y, rozciągać stopę. Będziemy rozciągać pierw stopę tutaj, a potem dopiero tutaj. Pierwsze ćwiczenie na rozciągnięcie stopy jest zadarcie jej, czyli rozciągamy stopę tutaj oraz rozciągamy górną część łydki. Czyli jeśli czujemy ciągnięcie pod kolanem, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Yy, tylko ważna rzecz, jeśli będziemy czuć, że yy, zaczyna skurcz nadchodzić, to automatycznie stopa idzie do dołu, żeby nas nie złapał skurcz w łydce. Ok, i trzymamy sobie około dwudziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu sekund. Możecie podtrzymać nawet dłużej, to nie przeszkadza. Ważne, żeby mocno tutaj zadrzeć stopę, żeby nasze palce kierowały się na sufit, bądź nawet na nas. Jeszcze trzymamy sobie piętnaście sekund. Jeszcze, jeszcze mocno stopa jest zadarta. Hmm, jeszcze dziesięć, pięć, ile to? pięć sekund. Plecy w miarę możliwości wyprostowane, żebyśmy się nie garbiły, tylko żebyśmy były wyprostowane. Ok. I stopa idzie do dołu. Kier-, palce kiero-, jak kierowałyśmy w sufit, to teraz kierujemy w podłogę. Stopa tutaj się rozciąga, główna część przedniej naszej stopy. I trzymamy sobie też około piętnastu, dwudziestu, dwudziestu pięciu. Ważne, żeby mniej więcej tyle samo robić każde ćwiczenie, żeby nie skracać go.
Jeszcze zostało nam, już mówię Wam, dziesięć sekund. Mocno, mocno kierujemy palce do podłogi. Ta sama zasada, jeśli czujemy, że gdzieś tutaj skurcz nas łapie, automatycznie, automatycznie stopa idzie do góry. Ok, kolejna seria. Mocno zadzieramy stopę. dwadzieścia pięć sekund trzymamy. Pięta też jest dociągnięta do podłogi, czyli pięta, łydka i udo dotykają podłogi. Jeszcze zostało nam trzynaście sekund. Już, już dziesięć nam zostało. Mocno trzymamy, czym mocniej zadrzemy stopę, tym mocniej rozciągniemy naszą górną część łydki. I ostatnie trzy sekundy i zmieniamy. Z powrotem palce kierujemy na podłogę i trzymamy. Hmm. Mocno tutaj rozciągamy przednią część naszej stopy. Jeszcze zostało nam dziesięć sekund i za chwilę będziemy zmieniać nogę. Ćwiczenie możecie powtórzyć trzy, cztery, pięć razy, ile chcecie, ile macie czasu tak naprawdę. Ok, rozluźniamy stopę i zmieniamy płynnym ruchem, czyli nasza lewa stopa, wysuw-, lewą nogę wysuwamy do przodu, a prawą stopę, prawą nogę uginamy i prawa stopa jest jak najbliżej naszego lewego uda. Ok. I ta sama zasada, pięta, y, pięta, y, łydka i udo są, y, są dociągnięte w kierunku podłogi. Siadamy sobie w miarę możliwości prosto, równomiernie na obu pośladkach i pierwsze ćwiczenie, jakie robimy, to zadzieramy stopę, kierujemy ją, czyli palce kierujemy na nas bądź na sufit. Zawsze jedna strona jest bardziej rozciągnięta bądź mniej, więc możemy czuć większy bądź mniejszy dyskomfort na, na przykład na prawej bądź lewej stronie. Plecy wyprostowane, pamiętamy o tym. Też pamiętamy, żeby barki nie, nie były u góry, tylko żeby były rozluźnione. I zostało nam trzy sekundy. Ok. I stopę kierujemy w kierunku, i teraz palce kierujemy w kierunku podłogi. Tak samo pięta, nasza łydka, udo są dociągnięte w kierunku też podłogi, plecy wyprostowane i trzymamy, oddychamy sobie i tylko tyle. Zostało nam jeszcze dziesięć sekund. Cały czas oddychamy, dotleniamy nasz organizm. Ważna rzecz, żeby, żeby rozciągać stopy. Zapominamy o tym dość często. Jeszcze i do góry zaczynamy kolejny raz. Mocno stopę zadzieramy. Mhm. Jeśli czujemy tutaj pod naszym kolanem, czyli górna część łydki, delikatny dyskomfort, wręcz ból, więc jest ok. Właśnie chodzi tutaj, żeby rozciągnąć najbardziej to miejsce oraz stopę. Jeszcze, jeszcze zostało nam dziesięć sekund. Mocno, mocno zadzieramy stopę. Jeszcze cztery, trzy, dwa i zmieniamy palce, idą do dołu, kierujemy mocno i trzymamy sobie. Ważne, żebyście się nie garbiły przy tym ćwiczeniu, czyli jak już się prostujemy, czyli wciągamy pępek do kręgosłupa, napinamy brzuch dodatkowo.
Mm. Ok. To rozciągnięte są nasze stopy w miarę możliwości. I teraz rozciągniemy sobie nasze przywodziciele. Przywodziciele są to mięśnie, które się znajdują wewnątrz naszych ud, czyli prawa, prawy przywodziciel i lewy przywodziciel. Najlepiej rozciąga się nasze przywodziciele siedząc, czyli lewa stopa idzie, lewa noga idzie mocno na zewnątrz, prawa również. I ważna rzecz, żeby nasze pośladki, żebyśmy nie siedziały tak skulone, tylko żebyśmy były wyprostowane, czyli siadamy równomiernie na obu pośladkach. Stopy są ułożone neutralne, czyli ani ich nie zadzieramy, ani palców nie kierujemy w kierunku podłogi. I sobie delikatnie zaczniemy rozciągać nasze przywodziciele. Pierwszym etapem przy rozciąganiu naszego przywo- naszych przywodzicieli jest to, że się delikatnie pochylamy i zatrzymujemy. Panie, które mają problem, żeby tak nogi szeroko roz- rozłożyć tutaj, to nawet jak będziecie mieć tak, to i tak jest dobrze. Jak tak, też jest świetnie. Czym szerzej, tym lepiej. Pamiętamy, żeby siąść równomiernie na obu pośladkach, bo jest to też bardzo ważne. Ręce do przodu, głęboki wdech i przy wydechu delikatnie się pochylamy. Nie musi być to duże nachylenie się do przodu, może być małe, tak żebyśmy poczuły rozciąganie tutaj z tyłu naszych nóg oraz tutaj wewnętrzna strona naszych, naszych ud. I trzymamy sobie dwadzieścia pięć sekund, trzydzieści. Czym dłużej, tym łatwiej będzie nam przejść do kolejnego etapu. Jeszcze, jeszcze. I wolnym ruchem głęboki wdech i przy wydechu pochylamy się jeszcze odrobinkę niżej i zatrzymujemy, żeby to nie wyglądało tak, że wy idziecie do przodu i do tyłu, bo szarpiecie wtedy mięśniami i to nie jest korzystne dla nich. Jeszcze, jeszcze trzymamy sobie. Jeśli czujemy, że boli, wycofujemy się, ale jeśli jest stabilnie i lekki dyskomfort czujemy, to jak najbardziej możemy zostać tu, gdzie jesteśmy. I teraz głęboki wdech i przy wydechu schodzimy jeszcze niżej. Jeśli damy radę, to staramy się odłożyć łokcie. Jeśli nie, jest to za dużo, to możemy być tyle, ile nam ciało pozwoli. I trzymamy sobie. Hmm. Jeszcze, jeszcze. Zostało nam dziesięć sekund. I głęboki wdech i przy wydechu jeszcze niżej, jak dacie radę. I trzymamy sobie. Tyle, ile damy radę. Hmm. Jeszcze, jeszcze zostało nam no, dziesięć sekund z hakiem.
I wolnym ruchem powoli rolujemy plecy kręg po kręgu, nie szarpiemy ciałem. Do góry, chwila przerwy i możecie powtórzyć to ćwiczenie jeszcze raz albo na dwa razy, jeśli czujecie, że jesteście w stanie się mocniej rozciągnąć. Ważna rzecz, nie szarpiemy ciałem przy rozciąganiu, bo to może spowodować stan zapalny, inne rzeczy, więc staramy się w miarę możliwości robić to wolno. I dziękuję Wam dzisiaj na, za, za zajęcia. Widzimy się za tydzień pewnie o... Już się w klubie pewnie zobaczymy, więc do zobaczenia w klubie.